Cześć, witam wszystkich z tej strony Patryk Turski, albo jak wolicie Turpat, i witam w kolejnym odcinku. Czy oglądaliście kiedyś Mamy Cię, program na T V N, który był no, de facto puszczany w czasach mojego dzieciństwa? Jeśli nie i nie wiecie, o co chodzi, to odsyłam was na kanał, mój drugi kanał Gimby Nie Znają, gdzie oto swego czasu omówiłem cały ten fenomen, fenomen tego odcinka, czy tego, e, tego programu. Powiem wam szczerze, bardzo lubiłem oglądać Mamy Cię, mimo iż byłem dość dużo młodszy i de facto nie powinno mnie to interesować, bo wiecie, jakieś gwiazdy, jakiś show biznes, wtedy się jakoś tym nie znałem specjalnie i nie interesowałem, ale jednak ta forma wkręty bardzo mi kusiła, bardzo, e, bardzo lubiłem patrzeć, jak to się dzieje. Poza tym to był taki rodzinny rytuał, oglądaliśmy to z rodzicami i tak dalej, także był to mój ulubiony program Mamy Cię. Pamiętam, że sobie gdzieś tam czytałem, że oryginalnie to się nazywa Surprise, Surprise, e, i że to jest po prostu nie polskie, tylko jest to franczyza zagraniczna. Wow! Niesamowite. <laughs> Tak czy siak, e, chciałem sobie dzisiaj obejrzeć z wami jeden odcinek. Testuję różne formy na tym kanale. Przede wszystkim ja się na tym kanale chcę dobrze bawić i mam nadzieję, że wy się będziecie dobrze bawić ze mną. Wybrałem odcinek z Andrzejem Grabowskim, czyli Ferdkiem Kiepskim. Szczerze mówiąc, chyba od lat nie widziałem tego odcinka. To znaczy, oglądałem jakieś, jak przygotowywałem się do Gimby Nie Znają, ale nic z tego nie pamiętam. Jestem ciekaw, jak to wypadło. Niestety Mamy Cię jest niedostępne nigdzie oficjalnymi drogami, nie, nie ma go na T V N Player. Jest tylko ta nowa wersja, bo po latach chcieli wrócić z Mamy Cię, zatrudnili Szymona Hołownię i Marcina Prokopa i wyszło to tak beznadziejnie, że zostało to zaorane po pierwszym sezonie. Naprawdę strasznie się to oglądało, jednak Szymon Majewski wprowadzał do tego programu no, swoją energię i swoją osobowość. Także zobaczmy sobie wkrętę z Andrzejem Grabowskim. Mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić.
Andrzej Grabowski i Marian Bachryj przylecieli właśnie z koncertów w Stanach Zjednoczonych. Na lotnisku wypożyczyli auto i jadą na spotkanie w sprawie kolejnych występów.
Tylko ja mam taką prośbę, ponieważ tutaj cały czas jeżdżą samochody, bo trzeba by przenieść samo, ten samochód.
Tylko jest kwestia właśnie, żeby... Że
Panie...
Kurczę, jaki młody Andrzej Grabowski, nie? Teraz go kojarzę jako już takiego, no powiedzmy wiekowego, ale to było ile? Z dwadzieścia lat temu? Kurczę, no to był chyba prime Świata według Kiepskich, nie? Szkoda, że Świat według Kiepskich już się zakończył. Ja tych nowych odcinków nigdy nie oglądałem, ale mm, oglądałem tylko te początkowe. Słyszałem, że się strasznie stoczył, ale niektórzy, niestety aktorzy jeden po drugim zaczęli nagle umierać, no i już nie było sensu tego kontynuować. Dobra, wracamy do... Nie chcę tutaj negatywnych rzeczy wprowadzać.
Jurku,
Tak, słucham, panie prezesie.
E, proszę usunąć ten samochód i zrobić miejsce dla panów.
Pan Piotr ma kluczyki, ja zaraz pana Piotra znajdę.
No to może zostawmy kluczyki tutaj panu. Pan się zajmie przestawieniem tego samochodu i ten
kolega przestawi po prostu.
Tak, ja przesta przestawię samochód.
wprowadzi na jego miejsce.
Patrzcie, coś kombinowane, odsuwane.
No to musiało być mega zorganizowane, ta cała akcja, żeby ludzie się nie połapali.
Proszę o te kaski dla panów. A pan tu ciągle jeszcze jedzie. Miał pan stać tutaj już dawno w tym miejscu, tutaj gdzie prosiłem.
Proszę, to dla pana. To dla pana. Proszę na chwileczkę.
O kurde.
Coś ty zrobił, człowieku?
No hamulec.
Coś ty zrobił?
Hamulec nie zadziałał.
Jaki hamulec? Chyba oczy nie zadziałały ci, a nie hamulec. Cholera jasna.
Ale wyciągniemy może.
No gruba sprawa, chyba te koła odkręcili.
Chodź, pogadamy.
Żeby tak to dramatycznie wyglądało.
Chodź stąd, chodź stąd, bo cię...
To ja, to mój, ja pożyczyłem to auto.
<laughs> No tak, będzie na Andrzeja Grabowskiego. Bo pożyczone autko.
Przecież nie palisz, kurwa, no.
<laughs>
Czekaj.
Parkowałeś pan tutaj i co pan, samochód tak zrobiłeś?
Ale co pan do mnie krzyczy?
Ja zadzwonię, przepraszam.
A to nie pan jechał tym samochodem?
Co pan do mnie krzyczy?
Halo, halo,
To niech się pier pan zapyta, kto jechał samochodem, a nie wrzeszczy, dobra?
No jak to, proszę pana?
Ale mu się Ferdek odpalił.
Wjeżdża pan na teren...
Dyrektorze, niech pan tego człowieka też uspokoi.
Totalnie Ferdek.
Proszę, proszę, mnie już na motory, proszę odejść.
Kto jest właścicielem tego samochodu?
Ja tu... Dawaj
kto to zrobił, nie?
No, człowiek zrobił, który wie dyrektor.
Niech pan tu
Człowiek, człowiek zrobił, pan zrobił, ja zrobiłem, społeczeństwo zrobiło.
Samochód, bo ja nie mam czasu, nie będę tracił nocy przez was, że ktoś nie umie jeździć.
To jest wypadek drogowy, jeżeli pan wie, prawda?
Panie dyrektorze. To nie jest żaden wypadek. Samochód nie znajdował się w ruchu, to pan wyczynia to jakieś cuda.
Nie ja wyczyniam, nie ja jechałem tym samochodem, no.
No nie wiem, bo coś dziwnie...
No to co pan krzyczy?
Co pan, co... A co mam, a co mam mówić?
Jezu, powiem wam, e, słyszałem jak to wyglądało, że najpierw ci oczywiście wkręceni dostawali z tam wielomiesięcznym wyprzedzeniem pismo e, pocztą i musieli się zgodzić na to, że wezmą udział w takim programie i zgodzić się na to, że wiecie, są narażeni na jakiś stres, na jakiś zdrowotny uszczerbek, e, czy na cokolwiek innego, bo jednak no zobaczcie, jaka tu jest nerwowa atmosfera, jakie spięcie, jaki pan Andrzej Grabowski się po prostu wkurzył. To totalnie.
Się poprzewracało w głowach, kasy trochę dorobili się i...
<laughs> Podał za to, co pan mówi.
Nie no. Tak, jasne.
Jeszcze panu do sądu.
Jasne, możesz mnie pan pocałować w życiu.
O.
Jasne, nagrywaj się pan jeszcze więcej. Jak pan bardzo chcesz, to panu zaśpiewam nawet.
Dobra, śpiewaj pan.
No.
Spróbuj mi to odjechać, tylko kurwa.
Powiem wam, bardzo prowokacyjne. Akurat ta wkrętka, no, ostra. Więc to jeden nie jest z, z lepszych, uznawanych za lepszy. Wiem, że najlepszy jest z tym, że Warszawa padła, że prąd w Warszawie od, odczepili, odłączyli całkowicie. Może też sobie kiedyś to obejrzymy, jak będziecie chcieli.
Pamiętaj, odjedź tylko ty, kurwa.
Dobra.
Co? Co? Jak nie szarp, jak nie szarp? O,
Nie, to halo, halo, panie.
Co?
Hamuj się pan, nie siadaj Paweł.
Halo.
Jakie hamuj się, kurwa?
Dawaj, chłopie tam.
Niech pan wezwie ochronę tutaj.
Niech się martwi. Jest to
Nie odjeżdżaj, nie odjeżdżaj samochodem, bo mnie wciągniesz!
<laughs>
Mówię, nie rusz go!
W X dwanaście sto dwadzieścia szesnaście.
O Boże.
Chodź pan, chodź pan, bo przecież to...
Jezus.
Panie prezesie, no pan idzie tutaj, no!
W X sto dwanaście.
Panie prezesie!
W X sto dwanaście szesnaście.
Rejestracja Ferdek zapamiętał.
Nie, nie mam pytań. Kto to był? Kto to w ogóle był ta
<laughs>
Ale nie wiem, jakiś frajer przyjechał.
kierowca?
Marian, ja wracam do, do, do siebie.
Ale, ale...
Ty to załatwiaj. No wiesz co, nie mam siły
Wiecie, jak oni w tym programie musieli utrzymać tych, yy, te gwiazdy, które były wkręcane, żeby oni sobie nie poszły, nie uciekły, żeby były chociażby w miejscu, gdzie są kamery, e, oczywiście, nie? Bo no, naturalnym jest to, żeby się z jakichś takich problematycznych sytuacji ulotnić i chyba każdy normalny tak zrobił. I tutaj pan Andrzej Grabowski też chce już uciekać, a jednak no, sposoby, żeby zatrzymać go na miejscu było, było naprawdę dużo. Nie tylko akurat jego, ale wszystkie te wkręcane gwiazdy, jak chciały gdzieś uciekać, to się kombinowało na wszystkie sposoby, żeby jednak zostały, że one są tutaj potrzebne, nie?
Ja, ja, ja pójdę, ja pójdę do biura i ja załatwię wszystko, żeby to coś z tym zrobić.
już na... Niech pan...
Ja zaraz przyjdę, dobrze?
No ale co z tym zrobić?
Za, zaraz przyjdę.
Daj papierosa. Ja jestem na mnie wypożyczony, no.
Kurwa, gwiazdy tak mają. pięćset szesnaście sześćset dwadzieścia. Halo? Powiedz, o co chodzi, bo już sam nie wiem.
Dzień dobry. Dzisiaj na lotnisku wypożyczyliśmy samochód na moje nazwisko. I teraz jechaliśmy tym samochodem, dojechaliśmy do takiej firmy, gdzie mieliśmy załatwiać jakieś tam y, sprawy. I w firmie, y, w obecności zresztą dyrektora, facet miał przestawić samochód. Wjechał tylnymi kołami na platformę samochodu ciężarowego, a samochód ciężarowy po prostu powiedział, że ma to wszystko, znaczy kierowca samochodu ciężarowego samochód powiedział, że no nie chcę mu już cytować, co powiedział, że on to wszystko pieprzy i wziął, ruszył samochodem i zjechał, no i samochód spadł. To znaczy samochód został uszkodzony, no.
Spadł. <laughs> No, delikatnie mówiąc.
Dobra, dziękuję. Daj papieros.
Ile on już tych fajek wypalił?
Panowie, jadą wózki już z produkcji.
Nie, musimy to zostawić tak jak jest, bo już przyjeżdża z Awisu tutaj facet.
Jak?
I policja.
Może ale jakieś oględziny przecież trzeba zrobić, bo co z tym zrobimy?
No przecież to wypożyczony samochód.
Nie.
Cholera. Co za cholera?
O.
Tutaj się policjanci ocenią.
To nie jest moja. Dzień dobry.
Dobry, pan Andrzej Grabowski, to myślę, że pan poznaje.
Nic
No poznaję, nie poznaję, nie mam obowiązku wcale. Co się narobiło, prezesie?
<laughs> No.
Nic się nie stało.
Z panem to wieczne problemy są.
To jest
Co za samochód?
Nie mam obowiązku wcale poznawać.
temat, który załatwimy między sobą i nie ma co tutaj za dużo.
<laughs> Trafili na policjanta.
Załatwię tą sprawę między nami.
Nie, to nie ma, nie ma co w ogóle zaczynać z nimi.
Proszę? Z kim?
No z, tu, z tą firmą. Żadnych interesów, no dajże spokój.
Nie, no to teraz wyciągniemy od nich szmal taki.
<laughs> W ogóle był, jak też dobrze pamiętam, odcinek z Zbigniewem Włodeckim, jak porozwieszane niby w całej Warszawie, w całej Polsce były jego wizerunki, że niby jest łysy.
Tu, do tego pana.
No i on też po prostu był nafiksowany na to, że zaraz wszystkich pozwie, dostanie kasę i, i sobie dom wybuduje nowy za to, nie? Bo to <laughs> konsultował się tam na bieżąco z prawnikiem swoim. No to było spoko odcinek, też może kiedyś obejrzymy, jak będziecie chcieli.
Nad tym panuję, to, to wie pan.
Halo.
Może...
Gdzie postawić?
Dzisiaj policja
Ale zobacz, facet Finlandię zapakował, pan prezes zapłacił kasę.
No ale co...
No popatrz, no, żłoby odjechały, no. Czekaj, bagaż mój kurna.
Nie, bagażniku się nic nie stało, no się odwróciło i... No, a ten jeszcze przypierdoli tutaj.
<laughs> O Boże. O Boże.
Boże.
Ale kto tu parkuje? No panie, parking taki duży i kto tutaj parkuje?
To by... A co to jest, zaparkowany samochód?
To jest panów?
Z wypożyczalni.
No ale ktoś jest na niego odpowiedzialny, panowie, no to proszę go zabierać, bo ja tu mam rozładunek. Żeby nie
Ale jak ja mam go zabrać? No niechże mi pan powie, co mam go wziąć w rękę i podnieść?
Prosiłbym panowie, żeby ten samochód zabrać, bo naprawdę...
Chcesz papierosa?
Daj.
To było pewnie rozciągnięte na dłuższy czas, nie?
Chodźcie szybciej! Pan pomoże nam.
Nie, ja nic nie pomogę, no ja, ja do
No tak, trzeba było angażować, nie? Pan pomóż, bo im więcej zaangażowanego aktora.
To nie jest mój samochód, to jest samochód z wypożyczalni.
Samochód był.
No i co z tego?
Dobra, odchodźcie panowie. Odchodźcie, bo to nie ma sensu, tak to my się w ogóle nie dogadamy. Pan, dla pana wózek wzięty, a pan sobie tak spaceruje, kurka, odda tak jakby pana to, wie pan, guzik obchodziło.
No bo mnie to nie obchodzi.
No jak nie obchodzi?
No przecież nie, nie ja jechałem tym samochodem teraz.
No ja...
No a kto tu wjechał tym samochodem? Jakiś wasz pracownik.
A to nie, przecież to pan jechał tym wózkiem.
Ale gdzie ja jechałem? Nie ja jechałem tym samochodem, tylko wasz pracownik, no.
Jaki nasz pracownik? Jak, jak nasz
O Jezus, to byłoby dopiero jakby jeszcze wmawiali, nie? Bo nie ma de facto świadków, znaczy świadków ma, ale nie ma żadnych nagrań ani nic takiego. Gdyby to było na serio i nagle by mu mówili, że to on prowadził i tak dalej, no dowody poza zeznaniami tutaj kolegi czy kogoś, no byłyby y, może niewystarczające nawet, żeby w to uwierzyć, nie? W końcu on wypożyczył auto, w teorii po co dawał komuś innemu, żeby ktoś przeparkował, no.
Pracownik mógł wsiąść do obcego samochodu. Przecież to pana wózek, pan jechał tym samochodem. A pan się chce wykręcić o parę groszy, chce pan wytargać z nas?
O.
Wykręcić, no co pan mi bzdury opowiada?
No jak
No i tak był opanowany pan Andrzej.
Przecież teraz jak pan to wszystko zwali, to parę groszy będzie pan chciał z nas. Dobra, no. Pan go przypierdoli do budy, bo to nie ma sensu.
Nie zabierzecie, to ja to zrobię. W tej chwili wsiadam do samochodu, zamykam drzwi i ja go wcisnę tam pod ten, tak będziemy mogli spokojnie rozładowywać.
Nie a my nic...
Proszę
Ale, ale weź go pan Do, weź go pan do budy tu przybij i koniec tam i rozładowujemy.
Biedny samochód.
Prezesie, niechżeż pan coś powie, no bo teraz facet chce zgnieść ten samochód, wjeżdżając na rampę, a człowiek mówi mi, że to ja jechałem tym samochodem, no.
No a kto mógł jechać, panie prezesie?
Wiecie pan co robi?
Ej, no co ty robisz, no?
O Jezu, no to już po aucie.
Co pan robi? No puknij się, kurde, człowieku, co to robi?
Dalej, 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 dalej.
Ja pokryję wszelkie straty, które wynikają z tego zajścia.
No ale to musi pan pokryć do Awisa, no. Zaraz tu przyjedzie jego przedstawiciel i to jest chyba Awis, tak?
Nie wiem, jak to się mogło stać, no. Ale jest pan w programie Mamy Cię.
Mamy cię.
No dobra, wkręta.
I zupełnie emocje uchodzą i tak dalej, schodzą z niego. No, super sprawa. Bardzo lubię ten program, powiem wam. Fajnie, że się cokolwiek uchowało, bo byłoby przykro, gdyby to było jakieś totalne lost media. Pamiętam sporo fajnych odcinków. Z Korwinem był fajny odcinek, z um, Bolcem, bo jak się ten aktor nazywa, Michał Milowicz, też super sprawa, także jeżeli byście chcieli sobie jeszcze kiedyś, żebyśmy sobie razem obejrzeli, no to, no to bardzo chętnie. Mam nadzieję tylko, że T V N nie usunie tego mojego odcinka. Dobra, dzięki za oglądanie. Dajcie znać, czy oglądaliście Mamy Cię. Ja powiem wam, byłem kiedyś, to nawet mam film na moim kanale, na nagraniach na, do, w programie Szymon Majewski Show. Było bardzo fajnie. Także jeżeli jest ciekawe was kulisy, jak to było nagrywane, to był odcinek, który po zakończeniu emisji Mamy Cię pojawił się właśnie Szymon Majewski Show. Ja byłem w, w, na widowni, nawet mi widać w telewizji. Byłem na widowni w jednym z, jednych z ostatnich odcinków, bo potem to zaorali. No to jeżeli chcecie się dowiedzieć, jakie są kulisy nagrywania takich programów, no to wpadajcie na mój kanał, na pewno znajdziecie odcinek o Szymon Majewski Show. No a tymczasem żegnam się. Trzymajcie się, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. I cześć!